Pozbędę się tej wody, w której śledź tracił sól. Śledzia dobrze odciskam z wody. Zostawię jeszcze śledzia na około 20 minut skąpanego w soku z cytryny. Jak wiadomo, cytryna poprawia kolor ryb i dodaje im bardzo dużo smaku. Zapraszam dzisiaj na sałatkę ze śledzi. Będzie to bardzo pyszna sałatka z prostych składników. Pokroję cebulkę na bardzo drobną kostkę. Do cebulki dodam szczyptę soli i łyżeczkę cukru. Mieszam dokładnie, odstawiam pokrojoną cebulę na około 15 minut. Skórek z jabłek proponuję nie wyrzucać. Warto zrobić sobie własny do użytku domowego ocet z jabłek. Jest bardzo pyszny i przydatny. Samego zaś śledzia pokroję nieco grubiej niż pozostałe składniki. Staram się ziemniaki porozbijać, bo niestety kleją się i te wszystkie części później mogą się dobrze nie wymieszać. Odkładam żółtko i dodaję pokrojone jajka. Wymieszam na sucho bez dodatku sosu ze śmietany. Teraz przygotuję szybciutko sos. Do śmietany dodaję 2 łyżeczki łagodnej musztardy. Oczywiście zamiast musztardy może być chrzan. Szczyptę soli, niedużo, śledź jest dosyć słony. Można do sosu takiego dorzucić pokrojoną cebulkę lub po prostu do sałatki i wymieszać. Ja dodam ją do tego sosu i dokładnie wymieszam.
To bardzo łatwa, pyszna sałatka z prostych składników. Zachęcam do subskrybowania kanału. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam na kolejne przepisy.